Tyle nowości. Ciężko się zdecydować, w którą grę zagrać jako pierwszą. Fallout cztery czy może Star Wars Battlefront? Jeśli nie obawiasz się spoilerów, to wpadnij na hitbox T V, by pooglądać te gry na streamach naszych użytkowników. Listopad to dla nas miesiąc bijatyk. Ponownie będzie można u nas obejrzeć turnieje tego typu gier, a są to Eclipse i We Take Those. Ponadto zbliża się matura z gier, a nasz team Dota dwa jedzie do Frankfurtu na turniej. Jestem Marina i zapraszam na kolejny Hitbox News Update. Wiele tytułów bijatyk, wysokie nagrody i dużo akcji. We Take Those i Eclipse to turnieje, które niedługo zagoszczą na hitbox T V. Zobaczcie najlepszych graczy z Europy i Ameryki. Obejrzyjcie walki w tytułach jak Super Smash Bros., Street Fighter czy Mortal Kombat. Więcej informacji znajdziecie na naszym blogu. Minęło już trochę czasu, odkąd przedstawiliśmy Wam członka naszego Community Team. Poznajcie więc Icana aka Emos Bloodshot. Icon dołączył do Hitboxa rok temu jako ambasador niemieckiej, austriackiej i szwajcarskiej społeczności. Możecie go na ogół zobaczyć na niemieckojęzycznych kanałach, upewniającego się, że wszystko jest ok i czy ktoś nie potrzebuje pomocy. Kiedy ma wolne, Icon streamuje na Hitboxie, więc wpadnijcie czasem na jego kanał, gdzie młóci przeciwników w Counter-Strike czy Battlefieldzie. Po bootcampie drużyny w Berlinie, O G wyruszyło do Frankfurtu, by przygotować się do pierwszego majora od Valve. Drużyny zostały już ogłoszone, a nasi chłopcy zmierzą się z Vici Gaming, Team Unknown i Vega Squadron w grupie B. Pierwszy mecz z Vegą już w piątek trzynastego. O G Doto, bez Doto. Życzymy powodzenia naszej drużynie oraz wszystkim innym zakwalifikowanym do majora. O G, O G, O G, O G. Deweloperzy, łączcie siły. Odświeżyliśmy całą dokumentację A P I. Możecie ją znaleźć na developers kropka hitbox kropka t v. Chcieliście kiedyś stworzyć rozszerzenie albo add-on do Hitboxa? Jeśli tak, to podsyłajcie nam swoje prace. Najlepsze trafią na nasze socjale, blog oraz news video. Chcielibyśmy podziękować członkowi naszej społeczności Hitikashiemu, który spędził wiele godzin wyszukując i dokumentując wszystkie części A P I. Czy matura to bzdura? Już w tę sobotę możesz wziąć udział w drugiej edycji matury z gier komputerowych organizowanej przez Łosia i Kyca. Do wygrania jest wiele ciekawych nagród, więc jeśli chcesz sprawdzić swoją wiedzę z gier, to wpadnij do nich na kanały w sobotę o godzinie siedemnastej. No to co, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Ja tymczasem idę sobie kupić Fallouta czwórkę. Star Warsy? To... Fallouta czwórkę.
To, to Star Wars... To ja nie wiem, co mam kupić. No Fallouta czy Star Wars? Ale to... Ale to dwie, dwie, dwie. To se wiesz, to se możesz... To, to Fallouta czy Star Wars? Star Warsy? Fallouta. No ja nie wiem, no.